Lena i Ignaś poznają świat Święta z serii Krok po kroku wydawnictwa Wilga. Myślę, że doskonale znacie tę serię z małych kartonowych książeczek, a tutaj mamy książkę w większym rozmiarze z opowiadaniami i nie ma kartonowych stron. W jej wnętrzu znajdziemy trzy opowiadania. To dopiero Mikołaj. Jest to opowieść o tym, jak rodzina wybiera się do centrum handlowego kupić ozdoby na choinkę, które gdzieś im się zapodziały. Dzieci trzymają się blisko rodziców, bo jest bardzo dużo ludzi, ale niestety Ignaś oddala się w pewnym momencie od taty, puszcza jego rękę, gdy zauważa przyjaciółkę Zosię. Pędzi do niej, ale Zosia nie widzi Ignasia i oddala się z mamą ze sklepu, wychodzą ze sklepu. Ignaś zostaje sam, na szczęście Mikołaj znalazł chłopca i chłopiec szczęśliwie wrócił do swojej rodziny. Historia numer 2 o świątecznych ciasteczkach, które dzieci będą tutaj wraz z przyjaciółmi piec. Ignaś nie jest zbyt zachwycony, bo bardzo chciał zrobić samochód, ale nie ma takiej foremki. Na szczęście przyjaciółka Zosia uratuje go z opresji i okaże się, że foremki wcale nie są konieczne do wycinania z ciasteczek kształtów. I ostatnie opowiadanie to Wigilia, wigilijny wieczór, w trakcie którego rodzina Ignasia i Lenki będzie mieć gości. Przyjdzie m.in. przyjaciółka Ignasia Zosia wraz z mamą, które nie mogły udać się do rodziny w tym roku na święta. Ignaś się zmartwił, że Mikołaj nie przyniesie nic Zosi, bo nie będzie wiedział, że Zosia tutaj jest. No ale jak wiadomo, Mikołaj ma magiczne zdolności i on wie o wszystkim i zna położenie wszystkich dzieci na świecie, więc Ignaś szybko przekona się, że nie miał się czym martwić, a Wigilia spędzona w tak dużym gronie była bardzo radosna i szczęśliwa. Ta urocza książka jest idealna do czytania z dziećmi w te długie, grudniowe wieczory. Zapraszam również na blog, w opisie do filmu jest link.